Hejka, Aleksander po tej stronie Kawolub Coffee Bar Academy. Słuchajcie, mam już przygotowaną kawę, rozlewam ją w tej chwili na nasze filiżaneczki. Jeszcze świeża, pachnąca, gorąca. No i teraz tak, chciałbym zaserwować komuś kawę z mlekiem, tak? E, chciałbym zrobić cappuccino, cafe latte, e, jakkolwiek, ale musimy jakoś to mleko podgrzać i musimy je napowietrzyć, spienić fajnie, tak? Więc e, myślałem na początku, że będę pokazywał Wam ten przyrząd do manualnego spieniania, ale musiałbym podgrzewać mleko i muszę się przypalić i mogę nie wiedzieć, co do końca e, tam się w środku dzieje. Więc wynalazłem totalnie nowy sprzęt, rewolucyjny, fenomenalny sprzęt, profesjonalny parownik do czyszczenia <laughs> okien. Słuchajcie, są takie czasy, że każdy sobie radzi jak może. Ja jeszcze go podepnę tutaj na szybko, żeby nie stracić ciśnienia. Słuchajcie, to jest ważna rzecz, możecie też ją kupić w kombi. Dzbanek, nalewamy sobie mleka. A mleko jest skąd? Z Piątnicy, bo skąd? Dobra, i teraz uwaga, to jest trudna operacja, trzeba to opanować. Ja to robię drugi raz w życiu, więc mam nadzieję, że mi wyjdzie. Uwaga. Trochę pociekło, ale to nic nie szkodzi. Mleko się idealnie podgrzewa i nadaje się konsystencja taka jogurtowa, można powiedzieć. Troszkę bardziej gęsta. Troszkę jeszcze biowiru dodamy, pyk. Byłoby. Pamiętajcie o wyczyszczeniu tego dokładnego. Dezynfekcja. To odstawiamy sobie na bok. Ciach. Robię dwie kawy, więc chcę, żeby tekstura była taka sama i w jednej, i w drugiej. Więc dzielę sobie część tej pianki na, na dwie filiżanki. Teraz nie wiem, czy to będzie widać, co tu się dzieje. Przepoleruję mleko. Ciach. Mieszam kawę z mlekiem. Krzywe latarty, ale <laughs> słuchajcie, w tych warunkach i tak jest, i tak jest nieźle. Szybko zlewam sobie drugie mleko. Tu się może trochę bardziej postaram. Delikatnie mieszam kawę z mlekiem.
Pyk. Nie wiem, czy tu widać. Łabądek. Trochę krzywe serduszko na końcu, ale słuchajcie, możemy ćwiczyć w domu. Możemy ćwiczyć w domu. E, dobry sprzęt nam pomaga. Mam jeszcze parę innych pomysłów, jak, jak e, zrobić kawę, przy-, przygotować kawę w domu e, różnymi sposobami, więc stay tuned i siedźcie w domu.